Widzowie, jak tam życie? Dzisiaj będziemy nagrywać, haha. Patrz tą mofę, no niby jest metalowa. Dzisiaj mamy odcinek, że gram tylko metalowymi rzeczami. A ten smoczek to, że po prostu ten smok, o że ten, to on potem się zmienia takiego metalowego. A to... To... To nie wiem. Dobra, lecimy na boty ogólnie dzisiaj będzie. Będzie na trzy na boty i dwa, i dwa do naszej, no wiecie, batalii. Że rankingowych. Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Ja chcę, chcę bociki. Ja chcę bociki, ja chcę bociki standardowo. Proszę, jakiś mocny bocik. No, mocny, nie mocny. Czasami tak, czasami nie. Ja mu fory, więc nic się takie... W sumie trochę się boję dawać mu fory, bo to jest gigant. Ja się go nie cierpię, nie? Bo on ma tego głupiego smoczka. A ten smoczek, o Jezu. Ja się boję o tego smoczka. Dobra, no i tego wypuści. Podoba się. Mecha Godzilla. No i po nim. Dobra, puszczę nawet jego jeszcze. Wow, trochę mocna to jest ta Godzilla. Aha, w tym samym czasie gigany umarły. No dobra. Ciekawe. No dobra, no to jeszcze raz boty. Tylko żeby znowu tego gigana nie wylosowało, bo ja nie chcę słabych. No i to się nazywa bot. Hej, roślinka, dawno się nie widzieliśmy, biorę tego. Wiem, że to jest nie, nie metalowe, ale jak się mu już te zada obrażenia, to już to jest metalowe, bo to jest taki, że się zmienia. No ten gigant chyba jest metalowy, nie? Patrzcie. Już jest metalowy ten tego. No. Gigant wcale nie jest taki mocny, ale teraz następnego gigana puścimy. I następnego gigana.
O nie, smoczek, ja się boję. Tylko nie to głupstwo. Ja się boję, ja się boję, bo to smoczek, to jest smoczek. On od pokolenia botów zarządza nimi. Przecież ja z tym nie wygram. Patrzcie, ile to ma życia. Patrzcie, co to ma być, nie? No, może trochę się osłabł, no ale dużo damage'a zrobione. Dobra, teraz tego puśćmy. I smoczek, nie? Fajnie, dziękuję. Ten ma smoczka, już się boję. Pewnie przegra. Ej, on jest dobry. No ale nasz przeciwnik użył ulta. Ej, teraz chyba wygram. Nie ma smoczka, jest. Teraz ja postawię ci smoczka. I on się jakby co zamienia w tego metalowego. No i po Mecha Godzilli. Ej, bo ja teraz postawię tego smoczka. No i tego smoczka teraz postawię. No i tego, ten co się zmienia. Dobra, ten jest mocny. O! Hmm. Za chwilę dogrywka. Nie no. Chciałem dać mu fory, ale przypadkiem nie wyszło. Wygrałem. I to był win z botem, nie? Przedłużam boty na, na, na pięć, a, a na rankedy dalej są dwa. Ja, ja lubię walczyć ogólnie z N P C-tami. Taki, takim jak roślinka. I takim jak ba, Bafra. Czyli właśnie z tą, co walczę teraz.
Ona ma smoczka, ale potężniejszego. A najpotężniejszego smoczka to ma nasz ulubieniec Gigan. To ogólnie wszyscy mają potężnego smoczka. I wszyscy mają tego głupiego Gigana na dwa hity. No oprócz Gigana. Dobra, lecę teraz ten. Hmm. Nie, on też miał tą ulepszoną, pamiętam. Że ta też była ulepszona. No tak, ta też była ulepszona. Tylko nasze trio tutaj je zatrzymało, ale niestety umarłem. Jakie trio znowu. Polecieli za tym małym. Lecim, lecim. Dobra, zniszczył. O nie, co ten gigant zrobił? Następny raz smoczek. Dobra. Widzę, że ktoś tu się broni. Lecimy. Overtime.
No i po nim. Jeszcze ten mały został. Z tego duo. A ten inny się poświęcił, żeby zniszczyć tą Godzillę z tymi dziwnymi kryształową Godzillę. I teraz będzie czwarta bitwa z botem. I mamy roślinkę i o to chodzi. I o to chodzi. Patrzymy nasze duo. Aha. Zniszczył mi trzech ultem. Nie. Kłopoty. Smoczek idzie. No to ja tego smoczka. Dobra, już prawie pokonany smoczek. Jest tylko dać tego. No co ja zrobiłem, nie? No i po smoczku. Aha. Lecimy teraz z naszym tym. Mocną Godzillą. No i tak na pocieszenie Giganex. Teraz lecimy w dole. On mi zniszczył tego. Tyle overtime, on ma tyle życia. Lecę dalej. Za trzydzieści sekund overtime. A on ma tyle życia.
Po smoczku moim. No nie. Po nim. Nasz smoczek. Overtime. Smoczek puszczony, smoczek puszczony. Uwaga na, na niebezpieczeństwo. Smoczek na drodze. Uwaga. Trzeba zlikwidować. Dobra, po nim. No i po nim gigany go porobiły. Hajka. Dobra, ostatni raz boty. I znowu mamy Chinkę i znowu będzie pewnie overtime. Dobra, za chwilę robimy duo giganów. Duo giganów pokonane. Raport. Ale dużo zadało. Uwaga, raport. Nasz, nasz ten teges został pokonany. Raport i puszczam Gigana Rexa. To jest za słaby, żeby być na tej, w tej grze. O nie, mam dziesięć procent. O.
Puszczam naszego ulubieńca, który kontruje, no wiecie kogo. Ale tu muszę ładowarki w tym, w tym czasie szukać. Żeby wam tutaj w odcinku nie zepsuć. Żeby był w ogóle na kanale. A nie, żeby się nie udał. Jakby tylko smoczka puściłem przez to, że szukałem ładowarki. No, następny smoczek. Robi D T overtime. Um, on też postawił smoczka. Problemy. Problemy techniczne. Co to było? A ten co się uleczył. Jeszcze żyje, nie? Bo ten się skupił na kimś innym. Lecimy po Szczecin. No nie gadaj, że ten mały znowu przeżyje. No i wygraliśmy i ten mały przeżył. A ten drugi poświęcił się, rozwalając smoczka. Dobra, teraz normalne bitwy rankingowe. Jeszcze łóżko sobie dotrzysnę, no bo mi się skręca. I lecimy na Szczeciny. Oj, Gosiunio. Tu się dzieje? O, ty smoczku jest. Ja mam traumę na smoczki. Za chwilę pożałuję z tego. To chyba nie jest jak, byle jaki smoczek, wiecie. Co to ma być za smok? Co to jest? Ten Kiryu i smoczek to są jakieś... Ja się boję.
Nie. To jest trauma do końca życia, nie? Co tu się dzieje? Jeszcze ta. Jeszcze ta, nie? Pewnie ma ją ulepszoną na maksymalną moc. Ej, i przez tego Gigana nie uderzyła. Następny raz. Dzięki, Gigan. Gigan się poświęcił. A ja muszę zrobić tak, żeby za chwilę mi się tutaj nie zmienił. Bo jak się zmieni, to będą kłopoty. No, trochę mocny, bym powiedział. No i się zmienił. Koniec, nie? Koniec, to jest... Się zmienił, ja się zmieniłem, koniec już. Uj. Jeszcze za chwilę mi tego smoka popuści. No i po mnie. Wygrałem, wygrał. Dobra, jeszcze raz. Hello? Jest ktoś. I to nie jest sama z czempionów, nie? To nie ona. To nie jest ona. Patrzcie, ma jakąś dziwną chińską nazwę, to nie ona. Dalej zawsze puszczają te... To nie jest Mofra, to jest Bafra przecież. Co ja gadam? Dobra, ale już kit z tym. Że to jest Bafra, a nie Mofra. Podobne są. Dobra, ona zniszczyła tamtych. Więc ja postawiam następnych dwóch.
No i po nim. Tak taktycznie z tyłu tych postawię. I z drugiej strony na, nie, na nią wyślę gigana. O nie! Ten zginął, szary. O nie, o, ej, on, nie, o nie, o tak, on się odrodził. Fajnie. Leci na trzecim. Ponik. No i widzicie, jeszcze chyba ten mały przeżył. No i wygrana. Co tam się dzieje? Dobra, otworzymy sobie jeszcze trzy takie. Może coś fajnego się trafi. Tak na koniec odcinka. Coś mi się nie wydaje. Dobra, nie trafiło się jakoś nic fajnego. Ale jeszcze trzydzieści sześć rzeczy odbiorę sobie. Ciekawe, co to w ogóle będzie, bo trochę tego jest. No tutaj mamy jedno, dwieście czterdzieści kaski. W ogóle mamy coś w specjalach, podejrzane. Hmm, Jak się domyślałem. Ciekawe, ile mamy w specjalach, pewnie jeden. Hmm? Czy mi się gra zlagowała? Nie, nie zlagowała mi się gra. Może coś fajnego trafimy. No jakoś się nie zapowiada. No jakoś się nie zapowiada. Halo? Chyba to ostatni był, no. I to specjale. Osiem specjalów, tak? Ciekawe, co to mogłoby być. Mhm. No dobra. No i zrobione. Ja was żegnam, pa.